Cześć siemanko, z racji, że mój pierwszy vlog informujący nie nadaje się praktycznie do oglądania, dlatego dzisiaj na kanale pojawi się jego poprawiona wersja. Oraz bardzo przepraszam, że nie pojawił się wczoraj filmik z FIFA, który wam obiecałem, ale miałem z nim trochę zawirowań, ale dzisiaj w ciągu kilku minut on się na kanale pojawi, więc obserwujcie. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, no bo dlaczego byś nie zostawił subskrypcji oraz łapki w górę? Oraz do zobaczenia. Tyle ode mnie. Cześć!